Cześć, tu Krzysiek z Kodilli, a dziś opowiem Wam o tym, kim w zasadzie są testerzy oprogramowania i czy takim testerem warto zostać. Zapraszam. Zacznijmy może od tego, co w zasadzie tester robi. Tester odpowiada za weryfikację prawidłowego działania oprogramowania, a także za przeprowadzenie testów funkcjonalności. Jego praca przede wszystkim polega na wykrywaniu błędów i usterek, a następnie zgłaszaniu ich deweloperom. Są to najczęściej błędy, które mogą utrudnić, uniemożliwić albo opóźnić pracę projektowanego systemu. Tester sprawdza działanie stron, aplikacji czy różnych narzędzi, z których korzystamy na smartfonach, komputerach, tabletach, smartwatchach, w zasadzie wszędzie. No i oczywiście testerzy sprawdzają też dokładnie wszystkie miejsca, gdzie kod występuje, od pralek do rakiet. Możecie sobie zadać pytanie, no dobra, ale po co nam testerzy, skoro programiści mogliby tak na dobrą sprawę lepiej sprawdzać własny kod? Przede wszystkim testerzy minimalizują ryzyko wystąpienia oprogramowania z awarią. Wyobraźcie sobie to w ten sposób, że druga osoba patrząca na ten sam kod wielokrotnie zmniejsza ryzyko wystąpienia buga. Pół biedy, jeżeli nie przetestujecie dobrze swojej aplikacji dla akwarystów, która będzie się wykrzaczała na każdym zakręcie. Gorzej, jeżeli od poprawności waszego kodu zależą miliony dolarów lub, co nawet ważniejsze, ludzkie życie. W historii jest bardzo dużo przykładów na to, że brak testera na pokładzie może być naprawdę tragiczny w skutkach. Na przykład Therac 25, który był maszyną do robienia prześwietleń rentgenowskich w Kanadzie pod koniec lat 80. Ze względu na nieprzewidziany błąd w oprogramowaniu, jeżeli operator zmienił ustawienia już po wcześniejszym ich zatwierdzeniu, maszyna zwracała komunikat, że wszystkie ustawienia są w porządku, a następnie napromieniowywała pacjenta maksymalną możliwą dawką. Przykładów na takie problemy z oprogramowaniem w historii znajdziecie całe mnóstwo. Misje kosmiczne, oprogramowanie lotnisk, oprogramowanie samolotów itd., itd. Właśnie ze względu na takie błędy od wielu lat w każdym szanującym się zespole programistów są również testerzy. A właśnie, jeżeli znowu wróciliśmy do testerów, no to jeżeli szukaliście danego tematu, to na pewno trafiliście na to, że testerzy dzielą się na testerów manualnych i testerów automatycznych lub, co bardziej poprawnie, ale mniej popularnie, testerów automatyzujących. Jaka w zasadzie jest różnica między nimi? Testy ręczne lub jak w niektórych miejscach są określane testy manualne, są wykonywane bezpośrednio, osobiście przez testerów przeklikujących się przez kolejne warstwy aplikacji lub korzystających z określonego oprogramowania. Testy automatyczne natomiast są wykonywane przez wcześniej napisany skrypt, który realizuje założenia skryptu testowego. Testy tego typu mogą różnić się od siebie w znacznym stopniu złożonością, obejmując zarówno bardzo proste testy polegające na weryfikacji pojedynczej metody w danej klasie, jak i testy sprawdzające, czy wykonanie sekwencji złożonych czynności w interfejsie użytkownika zwróci nam zawsze ten sam rezultat. Albo czy zmiana jednej funkcji w jednym miejscu aplikacji nie spowoduje zmiany czegoś zupełnie innego w drugim miejscu aplikacji, czyli tak zwane testy integracyjne. Automatyczne testowanie przebiega dużo sprawniej i jest dużo bardziej niezawodne od testowania manualnego. Jednak oczywiście jakość testów automatycznych zależy od jakości skryptu testowego. Stąd właśnie to rozgraniczenie. Tester manualny to osoba, która fizycznie przeklikuje się przez dane oprogramowanie, a tester automatyczny to w zasadzie taki programista, który pisze skrypty testowe, które mają przetestować dokładnie to samo. Jest to jednak bardzo istotne rozgraniczenie. Obecnie firmy wypuszczają coraz szybciej nowe oprogramowanie. Czy to ze względu na to, że klienci tego oczekują, czy to ze względu na to, że gonią konkurencję. Tym samym chcąc szybciej wypuszczać to oprogramowanie, nie można tego już robić tak, jak jeszcze się robiło to parę lat temu, czyli testować manualnie. Zdecydowanie wiele firm idzie w kierunku testów automatycznych, które przyspieszają ten proces i powodują, że jest on też bardziej opłacalny. Stąd też wszystkie prognozy, które sprawdzaliśmy do tej pory, pokazują, że w przyszłych latach zapotrzebowanie na testerów automatycznych będzie rosło wielokrotnie szybciej niż zapotrzebowanie na testerów manualnych. Nawet obecnie rynek pracy dość mocno faworyzuje testerów automatycznych. Większość firm woli obecnie wydać średnio te 2000 zł miesięcznie więcej na testera automatycznego, żeby zaoszczędzić w przyszłości na czasie. Zarobki testerów automatycznych to temat na kompletnie osobny film. Wspomnę tylko, że na starcie taki tester automatyczny może liczyć na bardzo podobne zarobki do programistów. A jeżeli macie ochotę posłuchać o zarobkach programistów, to w tym rogu pojawi się karta z filmem, gdzie omawiamy zarobki programistów. To wszystko prowadzi do tego, że jeżeli chcecie zostać testerami, to ścieżka testera automatycznego w naszym odczuciu obecnie jest najbardziej przyszłościowa. A jeżeli nie wiecie, czy chcecie być testerami, czy chcecie być programistami, to poniżej zostawiam link do naszej strony, na której możecie się zapisać na doradztwo. Nic Was kompletnie to nie kosztuje, możecie zapisać się do naszego doradcy na rozmowę, a on już wybierze najbardziej optymalne dla Was rozwiązanie, najbardziej optymalną ścieżkę.
A jak się zastanawiacie, jak takim testerem zostać w najbardziej optymalny sposób, to się świetnie składa, dlatego że w Kodilli obecnie uruchomiliśmy nowy bootcamp, 4-miesięczny bootcamp tester automatyczny, więc zapraszam Was na stronę, zobaczcie, jak ten bootcamp wygląda, co możemy Wam zaoferować. To tyle na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania albo chcielibyście się dowiedzieć coś więcej o bootcampach, programowaniu, testowaniu, to piszcie pod spodem albo do nas wyślijcie maila, albo napiszcie na Facebooku, albo zadzwońcie, jak wolicie, my jesteśmy na tych wszystkich kanałach. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w następnym filmie.